Cześć, tu Kuba. Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w dwóch odcinkach, ponieważ chcę pokazać też pewną część rozwiązania osobom, które wspierają kanał, jako taki bonus dla tych osób. Natomiast teraz y, zrobię takie króciutkie wprowadzenie, które pomoże Ci zacząć rozwiązanie. W zadaniu chcemy podać przykład ułamka algebraicznego, więc zacznę od razu od kreski ułamkowej, gdzie dziedziną tego ułamka będzie zbiór liczb rzeczywistych, ale bez liczb dwa i trzy. I zobacz, co wpisuję do mianownika. Wpisuję sobie taki iloczyn x odjąć dwa razy x odjąć trzy. I teraz, gdybyśmy mieli określić w założeniach dziedzinę tego ułamka, to co, co należałoby zrobić? Bierzemy ten iloczyn i zapisujemy, że taki iloczyn musi być różny od zera, ponieważ w matematyce nie dzielimy przez zero, więc musimy wykluczyć te liczby, które moglibyśmy wstawić w miejsce x, które dawałyby nam w tym wypadku um, wynik równy zero. Więc rozpisujemy sobie x odjąć dwa różne od zera i x odjąć trzy różne od zera. Minus dwójkę przenoszę na prawą stronę, trójkę przenoszę na, minus trójkę przenoszę na prawą stronę i już jest gotowe. To jest dziedzina tego ułamka, liczby rzeczywiste bez liczb, liczb dwa i trzy. <laughs> Ok. Teraz w kolejnej części pokażę Ci sposób, w jaki możesz wyznaczyć postać całego ułamka razem z licznikiem. Tutaj sobie od razu wpiszę taką literkę A, gdzie jeśli w miejsce x podstawisz liczbę minus jeden, to otrzymasz wartość ułamka równą pięć. No właśnie, będziemy za chwilkę w odcinku bonusowym szukali takiego a, gdzie ten warunek będzie spełniony.